Izabela Kisio, znana polska celebrytka, trafiła do szpitala po incydencie, który miał miejsce podczas przedłużającej się transmisji na żywo na TikToku. W trakcie tej relacji nieoczekiwanie została zaatakowana przez swojego znajomego fryzjera celebrytę. To zdarzenie natychmiast wzbudziło zainteresowanie mediów i nie tylko, bowiem mężczyzna został aresztowany i postawiono mu poważne zarzuty. Sprawą zajmuje się policja, a w międzyczasie pojawiają się pytania o stan zdrowia Izabeli Kisio. Izabela Kisio, Skrupa to niewątpliwie jedna z najbardziej barwnych postaci polskiego showbiznesu, znana z licznych kontrowersji oraz rozbudowanej aktywności w mediach społecznościowych. Szybko zdobyła popularność jako celebrytka i influencerka modowa, prezentując swój unikalny styl i codzienne życie. Jej działania w sieci przyciągają uwagę, a charakterystyczna stylizacja często budzi emocje i skrajne opinie. Ciekawostką jest, że Izabela jest matką Aleksandry Kisio, co również często staje się tematem medialnych spekulacji. Relacje między matką a córką bywają napięte, co niejednokrotnie skłaniało ich fanów do dyskusji oraz analizowania ich wzajemnych interakcji. W ostatnim czasie Izabela wielokrotnie wyrażała swoje niezadowolenie z decyzji córki, co dodatkowo zwiększało zainteresowanie mediów ich sprawami rodzinnymi. Obecnie panie nie utrzymują ze sobą kontaktów. W dalszej części artykułu powróćmy do incydentu, który doprowadził do hospitalizacji Izabeli Kisio. Mężczyzna, znany jej fryzjer celebryta, Sławomir O. Do hotelowego pokoju Izabeli wtargnął w trakcie transmisji na żywo, której obserwatorzy byli świadkami całego zajścia. W trakcie relacji pojawiły się informacje, że mężczyzna mógł być pod wpływem alkoholu. Widzowie usłyszeli wielokrotne prośby Izabeli, aby jej znajomy nie dotykał jej oraz opuścił pokój, co niestety nie przyniosło rezultatu. W pewnym momencie doszło do ataku, mężczyzna uderzył Izabelę skądinąd, co spowodowało, że kobieta upadła, a w wyniku tego przeszła w krótkim czasie do szpitala. Izabela Kisio zgłosiła sprawę na policję następnego dnia po incydencie. Funkcjonariusze byli w stanie aresztować podejrzanego w szpitalu, gdzie ten się leczył z odniesionych obrażeń. To zdarzenie stało się powodem nałożenia zarzutów na napastnika. Izabela, mimo trudnych przeżyć, komunikowała się ze swoimi fanami zza murów szpitala, na bieżąco informując ich o swoim stanie zdrowia. Okazało się, że kobieta doznała poważnych obrażeń, złamała dwa zęby oraz miała uszkodzenia płuc. Policja wszczęła formalne postępowanie wobec napastnika. Dla osób, które mogą borykać się z doświadczeniem przemocy, przypominamy o możliwości skontaktowania się z Ogólnopolskim Pogotowiem dla Ofiar Przemocy w Rodzinie Niebieska Linia. Całodobowa infolinia dostępna jest pod numerem osiemset dwanaście zero dwa. Dodatkowe informacje można znaleźć na ich stronie internetowej. W sytuacjach zagrożenia życia warto kontaktować się z numerem alarmowym sto dwanaście. Warto także zwrócić uwagę na inne tematy związane z Izabelą Kisio, której życie osobiste i celebryckie zdaje się nieustannie przyciągać uwagę mediów i publiczności.